Strony Wariat, dzisiaj gramy sobie w Standoff dwa. Jak wam się filmik spodoba, to zostawcie lajka i subika z dzwoneczkiem. A jak będziecie chcieli ze mną zagrać, to tu macie w, w górnym prawym rogu, tam obok macie jakby moje I D, więc możecie sobie wpisać, w, jak wejdziecie w te trzech ludzików i możecie wpisać e, swoje, znaczy moje I D, a jak nie, to wpiszcie w komentarzu, napiszcie w komentarzu swoje I D. A my nie przedłużamy i zaczynamy grać. Więc widzimy się w rundzie, jak będziemy. Dobra, widzowie, nam już się wczytuje, a my po prostu teraz szybko włazimy, jakby doszliśmy do złej drużyny, nie chcieliśmy do tej, chcieliśmy do tej przeciwnej. Ale przez przypadek nam się weszło. Mamy dwa H P, no i właśnie giniemy od strzała. Ale teraz to właśnie nie będzie tak, że zginiemy od strzała, bo giniemy od... O, noż. No i nie zdążyłem, jakby no odpychał nas swoimi strzałami. My sobie tu kupimy taką pompę. Tak jak myślałem, że wystarczy. Wystarczyło. Tak. Tak jest. Właśnie ta pompa nawet dobra jest, ale no na daleko to niezbyt. No i dostałem heada. Więc tu niezbyt łatwo jest rozegrać grę, ale tą bronią jeszcze nie miałem okazji zagrać. Więc już mamy na nią jednego killa, dwa, trzeci, czwarty, ale dobra ta broń jest. Kryjemy się. Nawalamy. Ajdź, wzięli nas od tyłu. Ajdź, zmasakrowali nas. A, dobra. Las zginął. Ale nas nie rysnął, ale nas ten rysnął za, za to. Więc za nami będzie pewnie. Zginął. Za to, że mnie zabił, to on też zginął. I ja! Jest, weszedł nam tu. No i nie wyciągnąłem Glocka. Nie zdążyłem. Dobra, dead. Dead.
Idziemy tutaj. Mhm. Mają karabiny. Mamy dobrą broń, ale... Wali nie, no. Heada nam walą ciągle. Tam widziałem, że ktoś się ruszał. No i nie zdążyliśmy jakby się schować. Tu mamy... O, zabity jeden typ, ale zasłonił nam jakby pążek. Będziemy tu tak walić spod schodów. Aha, no to fajnie nam się udało. Head. Tamten też zaraz dostanie heada. Dobra, my jakby musimy... O, dobra. Zmieniamy chyba broń. Weźmiemy se... Hmm. Pistolet. Kurde, nie udało nam się, nie zdążyliśmy. To bierzemy zwykły... Mamy digla. A zabity? Mamy jednego zabitego. Lecimy z następnymi. Tu następny zabity. Mamy pozabijanych. Dobra. Mamy sześćdziesiąt cztery do pięćdziesięciu. Nawet dobijamy. Pełność. No to mamy niecałe, mamy sześćdziesiąt osiem, a mielibyśmy siedemdziesiąt, ale i tak mamy dwadzieścia dwa kile. Zrobiliśmy siedemnaście śmierci, to tak jak chłop, który miał mniej trochę ode mnie. My już mamy jakby jedenasty level. Tu mamy wyniki, a tu mamy nagrody. To za dobrą grę dostaliśmy osiem coinsów. I to tyle. Widzimy się w następnej grze. No to zaczynamy już nową grę. Jakby dołączamy do... Nie, to nie, nie, nie. Złą grupę wybraliśmy, bo my... Nie, proszę, niech ktoś dołączy. Jest. My dołączamy do tych, bo po tej stronie nam się lepiej walczy.
No i jakbyśmy już mieli, to byśmy im dali killa. Dobra, udało nam się. No i następnego byśmy ten. No i nie zdążyliśmy. Abyśmy mieli fajną... Ajdź, ale dostaliśmy. Ajdź, no respimy się i dostajemy. O, tu już nie powinniśmy tak dostawać. Dobra, dostał. Ajdź, chłop się tam ukrył. Dobra, to wiemy, że trzeba walić. Trzy, cztery. Dostał, ale nadal mnie zabił. Więc... Dostał. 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 Ajdź. Chłop, który szybciej przeładował broń. Ajdź, weszedł nam tu. Dostał. Dobra, no to widzowie, jak wam się spodobał film, to możecie zostawić lajka i subika z dzwoneczkiem, a my tu lecimy z typami. Jakby mamy, przegrywamy, ale to jest związane tym. O nie! Przyłączyłem niechcący grupę. Ja, to było trochę celowo, ale tu mam swoich przeciwników. Niby to są moi wrogowie, jakby byli to niby moi... My idziemy tam na grubo.
No i zostaliśmy chyba w... Dobra, bierzemy... Mamy kilka sekund zaledwie. Dobra, bierzemy tą. A któryś na pewno zginie. Ajajaj. Ale nas zdjęli. Hmm. Jeszcze chwilę i będziemy mieli jeszcze minuta. A wchodzi tra- tryb... O kurde. Wchodzi tryb SWAT. Czyli tryb snajper. Czyli wchodzę szybko do góry. Mamy pistolet. Już chyba nikt się nie respi. Po prostu nikt nie umie wyjść. Dobra, jeden zabity. A leci następny do zabicia. A miał farta. Albo to ja miałem farta. Mamy dwanaście kili. Myśmy mieli więcej, tylko niechcący zmieniliśmy grupę. Ale te dwanaście kili to też nam. To też jest dużo. To, ale my chwilę jeszcze poczekamy, bo musimy ten... To widzimy się na stronie jakby już tam początkowej. Dobra, to ja widzowie się z wami już żegnam. I tak jak mówiłem, zostawcie lajka i subika, jak się wam po- będzie podobać. I tu macie moje I D, więc bye!